Cześć, witam Cię serdecznie na kolejnym filmie naszej firmy. Tym razem prezentuję instalację fotowoltaiczną, jaką wykonaliśmy. Zobaczcie sami. Panele, jak widzicie, są skierowane na południowy wschód oraz południowy zachód, dzięki czemu tak naprawdę od wschodu do zachodu słońca możemy czerpać tutaj energię z naszej instalacji fotowoltaicznej. Tutaj z naszej strony montaż jest zakończony. Jedyne, co jeszcze by pozostało tutaj i zalecamy zrobić, to jest to, aby jednak troszeczkę podciąć tutaj te drzewa w okolicy, no i to również tutaj już ze strony inwestora pozostanie zrobić. Kąt, jaki udało nam się uzyskać na samych ekierkach, to jest gdzieś tutaj około 25 stopni, plus dodatkowo kąt dachu maksymalizuje tutaj nam tą produkcję. Nie ukrywam, że bardziej nam zależy na produkcji w godzinach popołudniowych, ponieważ to wtedy największy pobór prądu jest w naszych domach, gotowanie, tutaj wszelkie tego typu prace, włączone światło i tutaj wtedy najwięcej pobieramy. Dlatego jak widzicie, większość paneli jest jednak tutaj na tą stronę zachodnią skierowane. Na wschód mamy tylko tyle 6 paneli, czyli minimalnie, aby jednak falownik się prawidłowo uruchomił. Dach, jaki tutaj mamy, jest to wierzba dachowa, drewniana, no i na nią jest położona łata, kontrłata, no i blacha trapezowa. No oczywiście tutaj system dwugwintowy, czyli dwóch gwint o długości 20 cm. Na nie zostały następnie zamontowane ekierki, na ekierki profile, no i już nasze tutaj finalne wykończenie w postaci paneli. Pełne okablowanie oczywiście jest ściągnięte do falownika, no i oczywiście uziemienie. Uziemienie, jakie wykonaliśmy, tutaj zeszliśmy do poziomu, z tego co pamiętam, około 6 ohm, czyli naprawdę bardzo już fajne uziemienie. Na szczęście jest fajny grunt, więc kilkoma szpilkami udało się to załatwić. A teraz wspólnie z Wami przeniesiemy się do naszego falownika. Jak widzicie, falownik klasycznie selfy, tak samo jak i panele selfy, no i zabezpieczenia AC, DC. Mamy rozdzielone komplet zabezpieczeń AC, czyli ogranicznik przepięć, różnicówka i bezpiecznik, no i oczywiście DC, klasycznie ograniczniki przepięć od firmy Philips Contact, czyli tak naprawdę no tutaj topowe, topowe zabezpieczenia, aby mieć pewność, że na pewno wszystko będzie działało tak, jak powinno działać i zabezpieczy nas, naszą instalację elektryczną przed jakimiś niechcianymi problemami. Dziękuję Ci za uwagę, zapraszam Cię do kontaktu, zapraszam Cię do obejrzenia innych naszych materiałów, no i przede wszystkim dowiedzenia się, na jakie dotacje można jeszcze liczyć, ponieważ za chwilę startują kolejne dotacje na instalacje fotowoltaiczne, magazyny energii, magazyny ciepła, instalacje fotowoltaiczne. To wszystko będzie ujęte tutaj w najbliższym programie. No i tutaj pulę, jaką możemy zgarnąć, jest to dobrze ponad 20 tysięcy, czyli tak naprawdę te 50% instalacji, myślę, że śmiało przy takich kompaktowych instalacjach będzie pokryte taką dotacją.